Świętujemy to wielkie święto, bo chcemy poświęcić sztandar naszego tutaj Związku Podhalan Górali Zagórzańskich, sztandar, na którym jest święty Józef.
Ten piękny sztandar moiściewym będzie wam wyznaczył przyszłość. Może za sto roków tu będą nowe posiady, będzie tu uroczystość dwustulecia Związku Podhalan i będą spodzierać na ten sztandar. W kronice odczytają dzisiejszą uroczystość, że był taki tu łaski proboszcz, który tak pięknie z wami jest i nie wstydzi się, że jest też od Bukowiny i gwarą też zgodą pięknie i zachęca was, że był taki prezes, który zabiegł gdzie. Trochę na początku się tropił, jak to będzie, ale mówiłem, dobrze, że się tropisz, bo trzeba się tropić. Bo gdyby się nie tropił, to by człowiek był za pewny siebie. Że były takie gaździny, które pięknie śpiewały psalm w siódmym niebie chyba już są. Że byli tacy goście i starosta, i łaski wójt.
Z racji tego, że będzie niedługo to stulecie Związku Podhalan Głównego, także staraliśmy się dołączyć do tej rodziny i udało nam się zorganizować pieniądze, żeby ten sztandar powstał. Sztandar, na sztandarze jest święty Józef, patron naszej parafii Lubomierz, a z drugiej strony herb Głównego Związku Podhalan.
Bardzo się cieszę osobiście, że, że mamy cztery związki, że mamy tak prężnie działających właśnie górali, którzy podtrzymują tę tradycję. Przekazywanie tej tradycji ludowej z dziada pradziada to jest wspaniałe, bo przekazuje się muzykowanie, tańce, różne stroje też regionalne, które upiększają też właśnie te, te grupy. Bardzo osobiście z tego się cieszę.
Budynek po trochu sobie już remontujemy, tam gmina nam pomogła. Jakieś te pieniądze nam do, y, obiecali, no i już widać, jakieś okna wprawiliśmy, także siedziba się już robi po troszki, no ale to czas pokaże wszystko, żeby no utrzymał się, bo początki wszyscy gadają, że jest dobrze, zapał jest, ale jak długo? Pewnie się okaże. No.
Ważne jest to, żeby przy tych starszych zaczęli się pojawiać młodzi, żeby za- zacząć przekazywać i właśnie praca z młodzieżą, konkursy, zabawy dla nich, przyciągnąć może po ten zespół i, i tak dalej pomaluczku. Także Po to, żeby to dziecko, czy ten młody człowiek, który będzie potem w przyszłości z tego Lubomierza, wiedziało, że ten kawałek ziemi jest dla niego najważniejszy. On ma pewną wartość, żeby ono było dumne z tego, że tu na tej ziemi urosło. I tak myślę, że to są te zadania statutowe. Można je realizować przez różne formy. Każdy oddział sobie wybiera to, co jemu pasuje. Ale widzę w tych ludziach, że jest dużo zaangażowania, zapału i, i to, że dzisiaj poświęcili sztandar, od są młodzi, to ja myślę, że, że jeszcze dużo dobrych rzeczy pod tym sztandarem pokażą.
Bardzo się cieszę z tego, że właśnie oddział Związku Podhalan, oddział Górali Zagórzańskiej powstał właśnie tutaj na Lubomierzu, gdzie ta kultura, podtrzymywanie tradycji jest wciąż żywe. I to daje nam taką, mnie osobiście, taką naprawdę wielką nadzieję na przyszłość, że nasze tradycje będą dalej podtrzymywane, będą kultywowane i nadal będziemy żyć w tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli w zgodzie z Bogiem, w rodzinach kultywujących wielopokoleniowe tradycje.